Czy to to? Tak mi się wydaje. To zdecydowanie nie jest to. Tak, to to.
Opinie są podzielone.
Okej, to gdzie jest portal? Tuż za rogiem. Nie widzę go. Ja też nie.
Jesteśmy na pustej płaszczyźnie. Gdzie chcecie widzieć róg?
To jest przestrzeń nieeuklidesowa.
A. Przechodzili koło wielkiej kreatury, która wydawała się być czystą energią. Te kreatury są jak portale. Jak portal, z którego wyszliśmy. Świetny pomysł, starszy szamanie.
Starszy szaman.
Starszy szaman się nawet nie odezwał w tej wypowiedzi. Nie wiem, może wskazywał coś, co Ara zinterpretował jako przejście przez portal, mimo że chodziło o co innego.
Mleko.
Ser.
Chariot powraca.
Chariot co chwilę powraca. To jest narzędzie uniwersalne.
Nie wiesz, co zrobić? Rydwan. Potrzebujesz szybko kogoś zabić? Rydwan. Potrzebujesz uciec z miejsca zdarzenia? Rydwan. Potrzebujesz uciec od innych odpowiedzialności? Rydwan. Potrzebujesz ściąć drzewo? Rydwan.
Słaba poświata rozjaśnia ciemność.
Biblioteka się pali. Aleksandryjska.
Spoglądają w górę, żeby zobaczyć grupę indyków ubranych uczeni, otoczeni przez świecące obiekty w centrum pokoju.
Mhm.
Spoglądają na grupę, a potem z powrotem na starszego szamana. Starszy szaman się do nich uśmiecha. Czy my trafiliśmy do wioski szamanów?
Indyczy szamani są transcendentni. Ich już nic nie obchodzi.
Nie, nie potrzebują odpowiedzi, potrzebują pytań, które są poza naszą logiką.
Na przykład lululululu.
A to było bardzo głębokie pytanie. Myślę, że nie dam rady kiedykolwiek znaleźć odpowiedzi na nie.
Fajny rym.
Odpowiedź jakakolwiek by nie była, podważyłaby sens istnienia i życia całej ludzkości.
Tak, największe filozoficzne pytania to: kim jesteśmy?
Indyków też.
Dokąd zmierzamy? Co się stało z pieniędzmi z komunii? Witajcie, moi tureccy bracia. Nazwał nas braćmi.
Ej, podejdź do tego innego i nazwij go bratem. Co złego może się stać? To jest tak jak, ej, wyznaj się swojej crush, co złego może się stać?
Tak. Najgorsze, co może zrobić, to powiedzieć nie. Witajcie, moi indyczy bracia. Jeden z uczonych przemówił. Jego voice zaskakująco głęboki, jak prawdziwego stworzenia ludzkiego. Uczony. Dziękuję za przybycie. Byliśmy podekscytowani na to. Ara się śmieje. Cóż, my nie. My nie. Cóż, my nie. That's kinda hurt. Google.
Czyli co, rozglądamy się i teraz widzimy 500 tysięcy urządzeń do tortur? Albo innych badań?
Tylko 500 000? Nie dałoby się jeszcze jednego gdzieś tam ogarnąć?
Jednego urządzenia czy 1 miliona?
A co to za różnica? <laughs> Myślałem o jednym urządzeniu.
To jest ten moment, jak ktoś się chwali, że zrobił 120 pompek, więc zrobisz 121.
Tak naprawdę ten wielki twist to są po prostu schody, które są takie zakręcone. I trzeba wejść tak z 1000 schodków w górę.
Tak naprawdę to gigantyczny jogurt pitny.
Nie, niemożliwe. Skąd wiedziałeś?
Twist.
Kim jesteście? Jak się tu dostaliście?
Szukaliśmy One Maska. One Maska? To dlatego zniszczyliście portal do naszego świata? To nie my go zniszczyliśmy, to był strażnik wymiaru cieni. On tu był? Tak, i zaprowadził nas do fałszywej lokacji. Ara rzuca strażnika wymiaru cieni w stronę indyków. Gdy indyki obracają się, by zawalczyć ze strażnikiem wymiaru cieni, widzicie pobłysk w ich oczach. Atakują z niesamowitą prędkością, otaczając strażnika i atakując go swoimi pazurami i dziobami. Strażnik wymiaru cieni tnie w ich stronę swoją siekierą, ale jego ataki nie mają efektu. Gdy indyki skupiają się wokół niego, widzicie strach w jego oczach.
A więc tak, przyjdzie mi dokonać mojego żywota, otoczony przez indyki.
<laughs> Dokładnie tak. To się stało mojej rodzinie. Zakończmy to. Przynieśmy sprawiedliwość tym stworzeniu. Moja rodzina została zadziobana przez chmarę indyków?
Tak, a wcześniej jeszcze te indyki gulgotały tak głośno, że pękły im bębenki w uszach. Już takie tortury przed śmiercią. Pamiętaj o tym szczególe.
Przypomniał się jakiś fragment z życia przedgrobowego. Starszy szaman. Musimy przejść z powrotem przez portal. Indyczy szaman. Tak, tak, oczywiście. Mam wrażenie, że sobie z nas kpi trochę. Indyczy szaman zaczyna inkantować, a wielka sterta książek na stole przed nim zaczyna pulsować światłem.
Inkantacja.
Światłem? Książki? W bibliotece.
O nie!
Znaczy, wiedza wypływa. Znaczy, ulatnia się. Znaczy, energia zmienia się w światło, takie tam wiesz.
Kto upuścił świeczkę? Kim jesteście? Jesteśmy... Ja jestem starszy szaman, a ty jestem uczonym indykiem, a to są moi koledzy. <laughs> Doktor matematyk indyk, historyk indyk i indyk tancerz.
Indyczy tancerz, to jest inny poziom w ogóle. To jest ten indyczy tancerz.
W świecie indyków taniec jest tak samo poważany jak nauki ścisłe.
Nie rozwala to, jak musi wyglądać indyczy taniec.
Gdzie będziemy stąd szli? Myślę, że w tę stronę. Ilvar wskazuje na północ.
Całą dzisiejszą sesję jestem takim kompasem. Za każdym razem jak coś robię, to pokazuję, gdzie idziemy.
Tak. Północ. Jak zbieracie się w cieniu, słyszycie krzyk. Widzicie strażnika wymiaru cieni, będącego zaciąganym <laughs> przez grupę indyków ubranych w szaty uczonych. Indyczy szaman patrzy na was. Jego wyraz twarzy jest mieszanką strachu i żałowania. Indyczy szaman. Przykro mi. Wygląda to, że nie doceniłem potęgi One Maska. Kiedy uczony indyczy odchodzi, zwracacie się w stronę Ilvara.
Masz doświadczenie z byciem uprowadzanym. Co teraz?
Masło? Teraz masło. Szukamy pustej karty. Karty, która nie ma nic. I resetujemy przygodę. Co to nie wiemy, co zrobić, wrzucamy chariot.
Szybko gonimy go. Iu.
Oj, przejechaliśmy.
Zawracamy się.
O nie, przejechaliśmy go teraz.
Strażnik wymiaru cieni krzyczy w bólu, jak Rydwan przejeżdża mu po stopie. <laughs> Dobra robota, Rydwanie. Rydwan. Dzięki za kompliment.
Strażnik upada, a jego siekiera wypada z jego uchwytu. Nie może zatrzymać Rydwanu, który łamie mu nogi. Umiera krzycząc. Świetna robota, Ilvar. Nieźle, Rydwanie.
Rydwan, dzięki.
Czy za każdym razem, jak używamy tych kart, nasze sanity spada? Że w pewnym momencie zaczynamy słyszeć rydwan, czy...